Zapadła decyzja o budowie wózka do Hortmasza. I dzisiaj sobie na złomowisku obszedłem i wytargałem taką belkę. To jest belka tylna od Tico. Zależy mi na tym, żeby były hamulce. Ale nie wiem, jak to będzie w środku tam wyglądać. Będę to rozbierał. Szczęki to tam nie problem, bo szczęki to tam można powiedzieć, że śmieszne pieniądze. Linkę pewnie też droga nie będzie. Nie będę robił na hydraulice, tylko na linkach, na cięgłach. O, ja będę sobie to po kolei powoli rozbierał. Zobaczę, czy będzie wykorzystana cała, czy tylko z tarczą kotwiczną. Można będzie to chyba zrobić bez całej belki. A jak tutaj widać, jest to mocowane na 4 śruby. A myślę, że jakąś grubszą blachę do ośki takiej, do szerokości odpowiedniej do mojej. No i zobaczymy, co będzie z tego wychodziło. Zobaczymy, ile zrobimy, ile zrobię przed zimą. Czy przez zimę raczej będzie wszystko stało, z racji tego, że nie mam takiego warsztaciku ogrzewanego. Ale zimą można sobie posiedzieć w domu, pomyśleć, co by się jeszcze przydało zbudować. Felgi mam też bez opon. No, z oponami jest teraz już trochę problem w tym rozmiarze, ale gdzieś tam myślę na Allegro się coś ciekawego wynajdzie w rozsądnych pieniądzach. Słuchajcie, jest całkiem przyzwoicie. Co prawda jest pordzewiałe, ale częściowo już sobie obczyściłem. Ale generalnie tragedii nie ma. Rant jest całkiem przyzwoity. Nie jest jakiś głęboki. Zeszło wszystko bez problemu. Szczęki
Syrop 97 mg na 5 ml. Wyciąg z na
jak widać też jeszcze
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z
mają jakieś 3,5 mm.
wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Widać, że jeszcze jest farba. I jak było we wstępie, padła decyzja o budowie przyczepki. Będę chciał zrobić z hamulcami, tak jak mówiłem. Bębny sobie oczyściłem. Jak widzicie, w środku podkładem przemalowałem. Było troszkę rdzy, było troszkę zabawy z czyszczeniem, ale myślę, że warto. Raz, że to będzie lżej wszystko pewnie chodzić. Druga rzecz, estetyka. Na pewno będzie to o wiele lepiej wyglądało. I przyczepkę będę chciał zrobić w wymiarach powiedzmy 85 na 125 będzie podłoga. 85 na 125 podłoga <clears throat> i nie chcę, żeby była jakaś przesadnie duża, ale myślę, że taka wymiar palety to w zupełności na takie potrzeby transportowe po ogrodzie, gdzieś tam na drugą działkę wyjechać po jakieś gałęzie, jakieś czy coś tam przewieźć, to myślę, że będzie to dobrym rozwiązaniem. Można oczywiście sobie kupić, ale ja zawsze powtarzam, że dla mnie większą satysfakcją jest, jak coś sobie zbuduję samemu, a że ma się troszkę takiego zacięcia, troszkę sprzętu, no to można wykombinować coś zrobić sobie samemu i będzie to satysfakcja. Tutaj jest tylko jeden problem, taki się zrobił, że jak chciałem wyciągnąć końcówki linki, to wyskoczyły, tu przychodzi taka tulejka i w to wchodzi linka. Linkę już mam nową zamówioną, właściwie to już przyszła. Mam zamówione jeszcze opony.
Mają być właśnie teraz w przyszłym tygodniu. Dzisiaj mamy piątek. Wczoraj sobie częściowo poczyściłem. Pomalował też, wyczyścił też, pomógł mi w czyszczeniu tato. I wspólnymi siłami jakąś tą belkę udało się w miarę ogarnąć. Oczywiście belka będzie zwężona. O, zapięło się. Belka będzie zwężona, bo nie potrzeba mi, w tej chwili ma 126 cm pomiędzy kołami. I nie potrzebuję aż tak szerokiej. Chodzi też o samą jazdę, o przybieranie na kołach. Wiadomo, że nie zrobię wąskiej, żeby znów była wysoka. Bo tamtą przyczepkę, którą mam, tą dwuośkę, ten wózek, no to się spisuje bardzo fajnie, ale chodzi o to, że jest troszeczkę wysoka. Jak się dużo
Godzina 17, czyli zaczynamy kolejne wydanie Faktów RMF FM.
włoży, wysoko się nakładzie, to później robi się wywrotna,
A w centrum naszej uwagi nadal
Przed długim weekendem, dlatego zmierzamy w
a gdzieś tam przy jeżdżeniu przez pole, przez jakąś miedzę, przy przejeżdżaniu gdzieś przez jakieś dołki,
mamy specjalny raport o przyspieszonym zamykaniu elektrowni węglowych.
no to nie chciałbym, żeby mi się to wywróciło
Plan omijania restrykcji
Eksport wrócił do starej i zapowiadał Wyższa
i żeby się narobiło dwa razy więcej pracy
Obwodnica trasy przelotowe stolicy i Katowic. Tam teraz wyjątkowe korki.
niż
Widać też wzmożony ruch na pomorskich drogach.
jest w zamiarze. Ale tutaj ta przyczepka będzie osadzony, środek ciężkości będzie
Protestują kierowcy, którzy zarówno wyjeżdżają z Trójmiasta, jak i przeciwnie wyrywali
Najwięcej czasu sprawdza reporter RMF FM Stanisław Pawłowski.
nisko, bo będzie szersza, będzie w ogóle, szerzej będzie między kołami
Gdzie kierowcy mogą spodziewać się
Przed bramkami autostrady A1 od Parymów Dlatego droga w kierunku Trójmiasta jest zwężona.
i wtedy będzie ten środek niżej.
Położyło się może
I właśnie teraz jeszcze czekam, aż przyjdą opony.
5-kilometrowy korek jest na
Jeszcze dzisiaj będę czyścił felgi.
południe. Jadąc
Mam już oczyszczone wstępnie, ale jeszcze kupiłem dzisiaj środek do ściągania starych powłok.
15 minut. Wyjazdem z tunelu pod Siódemki, uważajcie.
Nie wszędzie udało się
Zakorkowanie Aleja Armii Krajowej i Spacerowa w kierunku obwodnicy.
szczotką nie udało się wszędzie wyczyścić. I kupiłem środek do ściągania powłok lakierniczych starych.
Likwidacja elektrowni węglowych to katastrofa dla miasta, mówi Tarnowskiej burmistrz Gryfina Mieczysław Sawaryn.
Według związkowców transformacja energetyczna czeka na pracy przez 800 osób z elektrowni.
Wytestowany mam już ten środek przy renowacji roweru.
Planował zakończyć pracę już za rok, chociaż wygaszanie elektrowni węglowych Było przewidziane na początek 2030 roku.
Działa bardzo fajnie, tam była farba proszkowa, dosyć gruba taka warstwa
Może w ostatnim miesiącu z kominem tutaj w Rypinie?
Może tak będzie, ale w gospodarce, w zarządzaniu trzeba przewidzieć wariant i gdyby tak się miało stać, to jest to dramatyczne wydarzenie dla państwa polskiego.
i bez problemu sobie ten środek z tą farbą poradził. Wystarczyło
Dla Gryfina co to oznacza?
za pierwszym razem tak działał jak działał, byłem zawiedziony, ale
Poczynając od tych, którzy przyjeździli w ostatnich miesiącach do tego zakładu i kupili w Gryfinie na kredyt mieszkania, którzy wysyłają swoje dzieci do żłobka, do przedszkola, do szkoły, którzy kupują w Gryfinie zamawiają usługi.
wziąłem i potraktowałem tą warstwę lakieru, potraktowałem sobie grubym papierem ściernym
To jest dezorganizacja całego rynku.
i
Mnie to przypomina czasy likwidacji zakładu gospodarstw rolnych TN.
jak już było naruszona ta powłoka, to ten środek penetrował i bardzo,
Tam powinno się już więcej podobać.
Związki zawodowe domagają się rozmów o przyszłości elektrowni.
bardzo fajnie zdjął te wszystkie warstwy, całą tą farbę.
Było jak są firmy zainteresowane inwestycją w tym miejscu. Francuscy producenci wina wreszcie amerykańskiego prezydenta elekta Donalda Trumpa opłat celnych dostarczania na unijne produkty.
Docelowo taki będzie kolor podwozia. Boczki będą w innym kolorze.
Łączymy się z paryskim korespondentem RMF FM Markiem Gładyszem. Marku, na czym ten plan polega?
Szef francuskiego
To już sobie będzie schło.
Thierry oświadczył, że właściciele dużych winic zrobią to samo, co zrobili już po wprowadzeniu wysokich ceł przez Donalda Trumpa przez jego pierwszej kadencji.
I teraz, no, widzicie, tak się udało wyczyścić.
Będą wysyłać wino w pojemnikach do Stanów Zjednoczonych i dopiero tam będzie ono rozlewane do butelek, dzięki czemu wysokie opłaty celne zostaną prawdopodobnie ominięte.
To było całe pordzewiałe. A myślę, że
Na dzisiejszym szczycie Europejskiej Wspólnoty Politycznej w Budapeszcie prezydent Emmanuel Macron wezwał Unię do opracowania wspólnej strategii w perspektywie bardziej konfliktowych relacji z USA.
nie najgorzej też bębny wyglądają w środku.
Się z mięsożerców i roślinożerców. Jeżeli pozostaniemy roślinożercami, to drapieżnicy nas zjedzą, wyjaśnił alegorycznie Macron, sugerując, że Unia Europejska powinna bardziej zdecydowanie bronić swych interesów.
Tym żyje Warszawa.
Farba bardzo fajna. To jest farba do renowacji dachów.
Się w Warszawie.
Do Bożego Narodzenia jeszcze prawie 7 tygodni. Na ulicach można zobaczyć pierwsze ozdoby.
Bardzo szybko schnie,
Reporter RMF FM Michał Dobrołowicz rozmawiał z Warszowiczami na Trakcie Królewskim w Warszawie.
trzeba pracować dosyć szybko.
Czy pani zauważyły już świąteczne dekoracje tutaj?
Tak, ja zauważyłam moje
Ale zaletą jest to, że właśnie bardzo szybko schnie. Drugą powłokę można nakładać po 6 godzinach lub do 5 dni.
powiększone. Jest Wigilia.
Ja zastosuję tą drugą wersję jutro.
Tutaj akcenty choinkowe,
Jutro sobie pomaluję drugi raz i też będę malował pług, bo jeszcze jest niepomalowany.
Wiedzieć, ale proszę zobaczyć, obok biało-czerwone flagi i różne inne
Dokładnie, tak. Ja szczerze mówiąc nie jestem jakąś fanką wielką wieszania dekoracji świątecznych.
Rozbiorę, przeczyszczę gdzieś tam co pordzewiało.
Narodzenia w najbliższym święcie poniedziałek.
A dzisiaj jeszcze właśnie będę chciał ściągnąć tą powłokę,
Dekoracje bożonarodzeniowe zacznie się dopiero 20 grudnia u nas w domu.
Podglądałem te pierwsze w tym roku świąteczne ozdoby w Warszawie.
gdzie nie dało się ściągnąć szczotką.
Ryszard Jakubski,
Tu będzie chciał ściągnąć tą powłokę właśnie tym środkiem.
A już w kolejnych faktach opowiemy o odkryciu naukowym wskazującym, że szympansy są podobnie jak my, ludzie, uzależni Od opinii i
Tak jest.
Farba już na felgi jest też. Opony, tak jak mówiłem, przyjdą po niedzieli. Mam już zamówione zapinki
Sponsorem prognozy pogody jest Polomarket, polska sieć supermarketów
i zawiasy. Z racji tego, że nie wiem, jak będzie z wielkością.
Market.
Niby tam są opisy, wymiary, ale nie ma jak to na żywo się przekonać i
Pogody jest właścicielem hotelu Sklep Opony marki Walter. Sponsorem prognozy pogody jest firma FDM, producent materacy i łóżek fdm.pl.
zobaczyć, pomierzyć sobie i dopasować sobie elementy później
Trwa tak święta, W sumie też biało, można tak powiedzieć.
do tego, co mamy, żeby nie przerabiać, bo nie ma sensu
Ja codziennie rano mam biały widok za oknami, bo przez mgłę naprawdę niewiele widać. I ta mgła zostanie z nami w kolejnych dniach, podobnie jak spore zachmurzenie.
namęczyć się, wyspawać, powycinać, kupić profil, a później się okaże, że coś z czymś nie do końca pasuje, więc takie drobne elementy już sobie zamawiam.
Słońca niewiele, delikatnie przejaśnienia nawet wypełnię. Przynajmniej powinno padać, a może początek 900 na
To jest taki wstęp do historii budowy tej przyczepki.
Sponsorem prognozy pogody jest Polomarket, polska sieć supermarketów
Będą nagrywane filmiki.
Polomarket.
A teraz właśnie, żeby pomierzyć sobie wysokość, spasować z wysokością glebogryzarki tego dzika.
Jest właścicielem portalu sklepopony.com, dystrybutor opon marki Walter. Sponsorem prognozy pogody jest firma FDM, producent materacy łóżek fdm.pl.
No to chcę zrobić właśnie już te bębny, żeby to na oś założyć
Żeby ktoś przegapił tę informację.
i resztę wymiarów sobie dopasować
Zegar wystartował i odmierza 2,5 minuty. Za 2,5 minuty losujemy numer do Ostatnie 2,5 minuty na to, żeby dać sobie w ogóle szansę w dzisiejszej rekordowej edycji Tygodnia.
do tego, co będzie. Nie wiem też, czy będę robił 3 burty odpinane, ale obawiam się, że jakbym chciał zrobić 3 burty i żeby one w pełni były otwierane, no to będę sypał sobie na koło lub na błotnik i chyba burty będą raczej na śruby, że będzie można je zdjąć, ale nie będą otwierane, a może będą otwierane.
Tygodnia to jest minimum 60 tysięcy złotych, a nagroda główna to 960 tysięcy. Przez te 2,5 minuty każdy RMF wysłany pod 7377 mnożę razy 999 i trzymam za Was mocno kciuki. 7377.
Też sam jeszcze nie mam do końca pomysłu na to, co z tego będzie. Farba fajna, tak jak mówiłem, szybko schnie. Ale minusem jest czasami to, że jak już tutaj chciałem poprawić, to już się ciągnie i to takie nie do końca pożądane. Gdzieś tam niedomalowane, ale tu przyjdzie jeszcze jedna warstwa. Jeżeli coś będzie nie tak, to zawsze można poprawić. I I przy drugim razie już będzie pomalowane dokładnie. To jest ten środek. Bardzo, bardzo fajny. Konsystencja żelu. Ja kupiłem sobie małą puszkę, dlatego że mam już właśnie nauczkę. Mam już nauczkę, że jeżeli zostawi się go na dłuższy czas, jeżeli się go zostawi po otwarciu i po zamknięciu nawet, to niestety, ale on gęstnieje i to do tego stopnia, że praktycznie staje się bezużyteczny. Także trzeba go dosyć szybko wykorzystać, ale w 100% spełnia swoje zadanie. Ja jestem, mówię, z niego zadowolony, z tego środka i będę sobie nim działał dalej. Jak będę, oczywiście będą filmiki z postępu prac.
Tyle pieniędzy
Filmiki z prac będą. Już jestem z felgą. Ale większość prac będzie dopiero po zimie. Z racji tego, że nie mam jako takiego warsztaciku ogrzewanego. To mam taką kuchnię letnią i co mogę,
Wszystko, co miałam.
to w niej
Od razu ci zaproponowałam 66 tysięcy złotych.
zrobię. Jakieś malowanie, coś takiego, ale jeżeli chodzi...
Słuchajcie, ja propozycję
To jest taki żel. Jeżeli chodzi o grubsze rzeczy typu cięcie, spawanie, no
szczęśliwą Czyli co, otwieramy set numer telefonu?
to już
No dobrze, no to zdecydowanie.
nie chcę tutaj brudzić,
Szacowanie na tym, że to jest dla ciebie szczęśliwa liczba.
kurzyć,
Też jestem ciekawa, co się w środku kryje. Skąd w ogóle wracasz? Gdzie mieszkasz? Skąd jesteś?
No ja jestem z Kurówka, a wracam
a zawsze też przy sztucznym świetle nie wszystko widać, a jak będzie lato, to
Dobrze. Wyszłaś. Właśnie stałeś się bogatszy o
w garażyku
Dzięki!
można sobie spokojnie działać. Można zostawić, może to stać dzień, dwa, tydzień. Tam nikt nie wchodzi.
Tego telefonu czekałem jak...
Tutaj sobie często
Robert, ale powiedz nam tylko, warto było czekać?
tata szykuje sprzęt na ryby, jakieś tam
Warto było czekać. O to nam właśnie chodzi. SMS pod 7377 i okazja
prace związane
właśnie teraz, bo wracamy do gry już we wtorek.
z zaprawami na zimę.
950 tysięcy złotych zostało w jednej z serii. Ono wciąż czeka na nowego właściciela. Być może też macie swoją szczęśliwą te pieniądze znaleźć.
I tak, co można, to można. Ale mówię, nie chcę tutaj ciąć, spawać.
A obiecujemy przez najbliższe 10 minut każdy taki SMS podłoży Razy 500 i można też wasze szanse na www.rmf.fm RMF 73.
Sobie tutaj przejadę, zrobię cięcie. Jak zacznie to działać, to Wam pokażę, jakie są efekty działania tego żelu. Działa od 5 do 30 minut. Przy dwóch warstwach 3 minuty do 5 minut już się coś dzieje, a przy kilku warstwach od 10 do 30 minut. W każdym bądź razie no środek działa bardzo skutecznie. Już chyba coś się zaczyna. Zaczyna się już chyba coś dziać. Robi się taka skórka bananowa, pomarańczowa, jak na mandarynce farba się robi taka i ładnie schodzi. Trzeba dosyć grubo, nie ma co żałować, żeby nie odparował rozpuszczalnik z tego, a żeby to zadziałało, to też nie można na wietrze, na takim czymś, raczej w pomieszczeniu wentylowanym, ale nie za ciepłym. To można sobie działać z tym środkiem. Zacznie działać, to wrócimy. No to zobaczymy, co z tego wyszło. Wiadomo, będzie trzeba szczotką popracować, ale chyba już widać. Widać już chyba, co się dzieje, że zrobił się taki glut z tej farby i światło się troszkę odbija, ale efekt chyba widać.
że ta farba dość mocno odpuściła. Co prawda jest to farba pewnie oryginalna, czyli wyżarzana w piecu, więc może idealnie nie zejdzie, ale na pewno to, co jest luźne, to, co jest zniszczone już przez lata użytkowania. Wewnątrz mam już też przejechane środkiem. O, tu już się zaczynają robić te glutki. To myślę, że efekt będzie zadowalający. Dobra, ja będę sobie, muszę założyć maskę, bo troszkę to śmierdzi. Otworzyć sobie jeszcze okno jak szeroko i działam sobie dalej. Jak będzie kolejny etap jakiś zakończony, oczywiście filmik będzie nagrany. Zobaczycie, co się będzie jeszcze działo przed zimą. A co będzie się działo po zimie, to się przekonamy wszyscy o tym. To co? A ja działam dalej. A wam powodzenia we własnych projektach. Możecie, zachęcam oczywiście do śledzenia moich projektów, moich poczynań z moją glebogryzarką i z realizacją moich pomysłów. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.